I teraz tak, ja muszę iść tutaj w lewo. Najgorsze jest to, że ja już nie posiadam żadnego seala. I to mnie naprawdę bardzo w tym momencie denerwuje. Nie powiem, że nie. Ale teraz znowu tak. Wejdę tutaj. Obok mnie po lewej pojawią się... Tu w ogóle się już zrespi. Obok mnie... Aha. Aha! To jest... Ale chociaż tyle dobrego, że tutaj koło mnie nie pojawił się żaden gościu. To teraz tak, dosyć jedna taka ważna kwestia. Tu już mam zebrany, widzę, tu już mam zebraną tą. Brakuje mi tylko dwóch do kolekcji. Tylko że... Ale ty... Nie chciałem tego kliknąć. Niby od jednej i od drugiej strony można wejść. Bardzo żałuję w tej grze, nie ma żadnej minimapy. Dobra, posiadam jakieś fundusze. To daje mi naprawdę spokój w tym momencie. Pierwszy raz chyba zdobywam ten przedmiot. Czy ja tego potrzebuję? Dobra, w dupie to mam. AP to sobie dorespię po prostu. Teraz by się przydało już w końcu zrobić tą misję. To kurwa jest. Dobra, już się kiedyś z nim biłem. Boże, to jest ten przejebany boss. Patrząc na moje HP, to...
Dobra, mamy go już chyba. Mamy go. Mamy cię, kurwa, gościu. Ty, że taki kozak jesteś, a ty jesteś zwykły cipok. Cipciok. Już wszystko pozbierane? No wychodzi na to, że wszystko. Zobaczymy, co jeszcze tutaj w tym... O! Jeszcze tutaj kolegów mamy do pozabijania. Dobra, otwierają się drzwi. Tu gdzieś na górę, dobra. Jedziemy. Zobaczymy, co tutaj się stanie, bo naprawdę jestem ciekaw dalszego rozwoju sytuacyjnego. O kurwa. Nie zdążyłem. Kurwa, bo ty mocno od razu bijesz. Dobra, spróbujmy tą... Oj, ty, to jest nawet mocne na takie... A! To jest, powiem wam, nawet mocne, jeżeli chodzi o... Kurwa, nic tu nie było? No już, kurwa. Dobra. Mamy kolejny rubinek. To daje mi szansę na to, żeby się zakwalifikować do nie wiem czego. Ale tu mi jeszcze dwóch brakuje. Na pewno będzie jeszcze walka z jakimś ogromnym bossem.
To jest akurat na pewno bardzo pewne. Patrząc po tym, że tu jeszcze dwóch znajdziek i tu jeszcze takiego dużego czegoś mi brakuje. Tu na pewno jest kapliczka, to akurat idealnie sobie tam coś ulepszymy. Tylko tak, powiedziałbym szczerze, średnio mi się sprawuje ta broń, jeżeli chodzi o... Kurwa, tu jest dwóch. Dobra, mamy to. Mnie tylko zastanawia jedna kwestia, jak tutaj wejść na górę? Ej, zapomniałem sprintu włączyć. Tu czeka gościu na mnie. Ale zaraz, zaraz, bo ja wcześniej tutaj chciałem wejść, to jedna z tych wind zaczęła mi po prostu. A jak ci na razie podoba? No powiem ci, że są momenty fajne, ale są też momenty, które są mega nudne, wiesz. Mega to się tak wlecze wszystko. Zamiast to od razu jakoś szybko przechodzić, to jest to takie merytoryczne, bo jak to się nazywa? Tak jak na przykład teraz, widzisz, muszę, wiesz, muszę chodzić. Muszę, widzisz, chodzić i kombinować.
Nową skórkę do broni dostałem. Super strzelba, dostałem koszmar, dobrze. Nie wiem w ogóle, dlaczego mi wcześniej tego Sila... Nie wiem, dlaczego mi wcześniej w ogóle tego Sila nie zebrało. Dobra, tylko musimy teraz odkryć pewną małą tajemnicę. Jak otworzyć tam wejście, żeby tam się dostać na górę? Aha, dobra, to jest jakaś winda. No i dobra, czyli odkryliśmy tajemnicę. Muszę się tutaj rozpędzić. Na razie naprawdę nowy Doom całkiem w porządku. Nie mam naprawdę na co narzekać. Tylko tak jak mówię, no jest kilka momentów takich mechowych bardzo. Ja bym wolał to zrobić szybciej, a tutaj naprawdę wiesz, żeby odblokować go przynajmniej na to, żeby te skórki mieć, no to trzeba po prostu biegać w jednym miejscu cały czas, wiesz. Przechodzić, przechodzić, przechodzić. Jeszcze raz przechodzić. Super strzelba. Elegancka, zobacz, co tu się dzieje. To do reszty, no, mogliby to zrobić lepiej. Ja wiem, że oni chcieli długą grę zrobić, bo wcale im się nie dziwię, że ludzie by też chcieli dłuższe gry. To będzie jakaś walka z superbossem. Co tu mamy? Rozdrabniacz, cyrkel. Rozdrabniacz. To odblokujemy. Tu jest super strzelba. Okej.
Falownik, akcelerator, kula łańcuchowa, granatnik. Może tego granatnika? To akurat spoko. No i dobra, chyba nie mamy innego wyboru, tylko trzeba się po prostu pisać na walkę z tym bossem. Jesteśmy gotowi? Oczywiście, że jesteśmy gotowi.
Brak śladu demonów, Piro. Nie mamy wiele czasu. Przodkowie nigdy nie umierają. Serce trwa, a my gromadzimy energię. Sfara. Nim unwek. Anme. Wesekwe. Sfara. Nim unwek. Anme. Wesekwe.
Są tu, spotkamy się przy wyjściu.